Dwudziestolecie międzywojenne było okresem kryzysu demokracji. Doświadczenia wojny, fala gwałtownych ruchów rewolucyjnych, powojenne trudności gospodarcze i rozbudzony nacjonalizm powodował poczucie niestabilności. Szukano zatem formuły, która zapewniłaby stabilizację, rozwiązała konflikty, a zarazem zawierałaby wizję czegoś nowego, innego niż świat dotychczasowy. Narodziny faszyzmu we Włoszech. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku Włochy przystąpiły do wojny po stronie aliantów. Skuszone obietnicami zdobyczy terytorialnych. Z wojny wychodzą z poczuciem rozgoryczenia, mimo że premier Vittorio Orlando wchodził w skład koalicji państw zwycięskich. Postanowienia nie spełniły oczekiwań. Włochy otrzymały tylko południowy Tyrol i Dalmację. Zarzucali sojusznikom pominięcie przy podziale dawnych niemieckich kolonii. Stąd mówiono o kalekim lub skradzionym zwycięstwie. Poczucie krzywdy wyrządzonej przez sojuszników było powszechne. Masy pozostawały bez stałych zarobków i perspektywy na przyszłość. Działania wojenne zrujnowały gospodarkę kraju. Nadal istniały różnice między północą a południem kraju. Panowało bezrobocie, które dotknęło żołnierzy wracających z wojny. Weterani wojenni czuli się oszukani przez państwo. Niezadowolenie byłych żołnierzy wykorzystał Benito Mussolini i założył w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Fasci di Combattimento, związki kombatanckie. Słowo fascio oznacza pęk rózg noszonych w starożytnym Rzymie przez liktorów w celu podkreślenia autorytetu władzy i jedności państwa oraz związek. Program organizacji dotyczył konfiskaty majątków kościelnych, wprowadzeniu podatku zależnego od wysokości dochodów oraz powiększenia terytorialnego, tak zwanych Wielkich Włoch. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku powstaje Narodowa Partia Faszystowska. Jest to organizacja mocno scentralizowana, z Mussolinim jako wodzem Duce na czele. Wódz miał władzę absolutną, stąd też określenie Duce ma zawsze rację. Rok później, w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim, faszyści zorganizowali Marsz na Rzym. Około czterdzieści tysięcy czarnych koszul ruszyło z kilku miejscowości ku stolicy. Pod naciskiem tej demonstracji król Wiktor Emanuel trzeci zaproponował Mussoliniemu objęcie stanowiska premiera.
Obejmując władzę wykonawczą, nie zlikwidował on początkowo struktur parlamentarnych. Powołano Wielką Radę Faszystowską, która miała działać obok parlamentu. Tworzenie państwa totalitarnego. Benito Mussolini zniósł wolność prasy, a w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego ogłosił przejęcie pełni władzy. Wszystko w państwie, nic poza państwem, nic przeciwko państwu, mawiał. Nieudany zamach na jego życie stał się pretekstem do zakazu działalności wszelkich partii poza faszystowską. Wobec przeciwników politycznych coraz częściej stosowano terror. Ważnym elementem państwa totalitarnego był kult jednostki, wodza określanego mianem Duce. Benito Mussolini był dziennikarzem, stąd też wiedział, jak ważna jest dbałość o wizerunek. Często porównywał się do pierwszego cesarza rzymskiego Oktawiana Augusta. Dlaczego nie do Cezara? Bo ten źle skończył, padł pod ciosami swych przeciwników politycznych. Mussolini potrafił również wykorzystać starożytny nośnik propagandy, jakim były monety. Przede wszystkim monety dostarczały jednoznacznych, krótkich komunikatów i docierały do szerokiego grona odbiorców. Kolejna sprawa, Mussolini był przedstawiany jako silny, zdrowy mężczyzna, często podczas uprawiania sportu, bądź też występował przed ludem w kąpielówkach, pokazując swoje mięśnie, opaleniznę. No, ciężko sobie wyobrazić na przykład w tej roli Adolfa Hitlera czy Józefa Stalina. Benito Mussolini był świetnym mówcą. Jego mowy odznaczały się ogromną gestykulacją, krzykliwością, mimiką i to bardzo silnie oddziaływało na tłumy. Kolejna sprawa, podkreślano mocarstwowość państwa oraz ciągłość między Imperium Rzymskim a państwem włoskim. W Libii, włoskiej kolonii, zrekonstruowano Teatr Rzymski, na otwarcie którego przybył sam Benito Mussolini. Kolejna rzecz to stworzenie systemu korporacji zamiast rozwiązanych związków zawodowych. One zrzeszały pracowników, którzy wykonywali jeden zawód, i pracodawców zatrudniających osoby danej specjalności. Zakazano strajków, a pracę uznano za obowiązek. W ramach walki z kryzysem organizowano roboty społeczne. Kolejną rzeczą, Benito Mussolini chciał zapewnić sobie przychylność Watykanu i w tysiąc Dwudziestym dziewiątym doszło do zawarcia pomiędzy papiestwem a rządem faszystowskim e, paktów laterańskich. One likwidowały trwający od tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku spór pomiędzy papieżem a państwem włoskim. Religia katolicka została uznana za państwową.